Apteczka. Jest wiele rodzajów apteczek uwzględniających różne sytuacje i potrzeby. Możemy je dowolnie uzupełniać. Jest jednak zasada, aby udzielając pierwszej pomocy nie stosować maści, płynów i pigułek. Zatem co musi być w podstawowym zestawie? Rękawiczki ochronne, najlepiej kilka par. To dla naszego bezpieczeństwa. Możemy mieć przecież kontakt z krwią rannego. Nożyczki. Na tyle solidne, aby można nimi przeciąć ubranie i pasy bezpieczeństwa, a nie tylko bandaż. Maseczka do sztucznego oddychania. Chroni przed kontaktem ze śliną poszkodowanego. Można ją zastąpić kawałkiem przedziurawionej torebki foliowej. Chusta trójkątna ma uniwersalne zastosowanie. Służy do unieruchamiania złamanych rąk, opatrywania głowy i tym podobne. Gaza jałowa. W apteczce powinno być kilka opakowań gazy różnej wielkości. Służy do kładzenia bezpośrednio na ranę. Bandaże. Potrzebnych jest kilka rolek różnej szerokości. Mają duże zastosowanie. Folia termoizolacyjna służy do ochrony termicznej poszkodowanego. Użyta złotą stroną na zewnątrz chroni przed wychłodzeniem, a odwrotnie, czyli srebrną stroną na zewnątrz przed przegrzaniem. Wyrzuć z apteczki watę, leki, środki dezynfekcyjne i przeciwbólowe. Nie przydadzą się w pierwszej pomocy, a mogą zaszkodzić. Przechowuj apteczkę w bezpiecznym i łatwo dostępnym miejscu. Na wszelki wypadek. Oto niezbędny skład apteczki samochodowej. Kilka par rękawiczek gumowych lub nitrylowych. Bandaże, sterylna gaza opatrunkowa, elastyczne siatki opatrunkowe, chusty trójkątne, po kilka opakowań. Nożyczki ratownicze, latarka. Maseczka do zastępczej wentylacji usta-usta. Folia termoizolacyjna srebrno-złota. Agrafki. Plastry zwykłe i z opatrunkiem.